Sponsorem jest sklep komputerowy Lechkom, ulica Konery dziewięć w Lubaczowie, dostawca kas i drukarek fiskalnych w powiecie lubaczowskim. Zapewnia kompleksową obsługę, oferuje sprzedaż drukarek i kas fiskalnych wraz z oprogramowaniem, a także szkolenia z obsługi oraz przeglądy ustawowe, serwis gwarancyjny i pogwarancyjny.
Cześć, witam Was w Chutorze Gorajec. Ja mam na imię Marina, a Marcin poprowadzi dzisiaj lekcję żywej historii dla tej oto bandy dzieciaków. Zapraszamy serdecznie.
A kuku, mam nadzieję, że macie trochę czasu, bo naszym wehikułem przeniesiemy się do innego świata, do czasów, gdy nie było elektryczności, gdy pralki wyglądały całkowicie inaczej.
Inaczej.
I e, może Wam pokażę e, najpierw, jak budowano. Jak, jak zbudowano tą stodołę, w której tutaj jesteśmy. Co teraz budowlańcy potrzebują, żeby wybudować dom?
Kamień.
Kamień, cegły.
Drewno. Cegły.
Bardzo dobrze.
Drewna.
E, a wiecie, blachę.
Blachy.
E, a jakie narzędzia potrzebują?
Młotek. Młotek.
Dobrze.
Wiertarkę.
Wiertarkę. Potrzebują wiertarki, tak? Proszę bardzo. E, co to jest?
Wiertarka.
Ale skąd wiecie? Patrzcie, zapraszam. Bo jak taka wiertarka działa?
E, wiem. Wkłada się i wtedy się kręci.
Proszę.
O tak. I kręci się. Nie, w drugą stronę.
Dobra, kto z was wie, jak działa taka wiertarka?
Ja!
Proszę, Leonie.
E, o tak. Nie. Tak.
Ha! Mikołaj, do trzech razy sztuka. Ciągle nie, jesteście blisko. Robi się to w ten sposób, że opieracie na ramieniu tutaj, tu się drugą ręką łapie i tym się kręci i robi dziurkę. Nie ma żadnego wrrr, proszę bardzo. Nie ma żadnego wrr, tylko się robi właśnie w taki sposób. Budowało się głównie z drewna i wszystko budowane było na zasadzie klocków.
To tak się robi. Tata, prawda, że to się tak robi?
Znacie, chłopaki, te klocki?
Tak. Klocki drewniane.
Dokładnie. Klocki drewniane.
Le. Samochód.
Mikołaj na przykład z jednego z nich zbudował wyścigówkę.
Sam wyścigówkę.
A wiecie, co to jest? Tak naprawdę to jest zamek ciesielski. Uczenia budowania takich zamków z drewna i połączeń bez gwoździ uczyliśmy właśnie tutaj w Gorajcu. Mira, zaparkuj sobie tutaj. Bo kiedyś nie stosowano do budowania domów drewna, tylko budowano tak jakby z wielkich klocków Lego. Jaka jest największa budowla, jaką zbudowaliście z klocków Lego?
No?
Nie wiem.
Zamek jakiej był wysokości?
Takie.
Takiej. A e, nasza cerkiewka, czy wyobrażacie sobie, że cerkiew jest wybudowana tak jak z klocków Lego, tylko gigantycznych?
Tak.
Bo budowano w ten sposób. Jak wygląda klocek Lego?
E, jest
Kwadrat, prostokąt.
No, albo takie kółeczka małe.
Prostokąt. A na górze co ma?
No, bo to się...
I one pasują do drugiego klocka?
Tak, tak. Do wszystkich klocków.
To wiecie...
Na dole co ma?
No.
Dokładnie, w ten właśnie sam sposób e, budowano e, z budynki.
I można wszystko zrobić.
I klocek na klocku, tylko to były wielkie belki, z których wystawały właśnie takie rodzaje jak w klockach Lego, e, e, rodzaj gwoździ. Na nie nakładało się następną belkę, w której były takie same dziurki jak w tych, w których są klocki Lego. A zobaczcie, a tu jak trzeba było połączyć dwie belki, to nie wbijano gwoździ, tylko stosowano różnego rodzaju e, kształty.
Kształty.
Tak, żeby to pasowało. Czy chłopaki wiecie, jak przeciąć e, taką, e, taką belkę?
Piła motorowa.
Piła motorowa.
Piła.
A ja wam teraz dam do spróbowania najprawdziwszą piłę.
Ja chcę!
Kto chce być ochotnikiem?
Ja chcę! Ja! Ja!
Dobra.
Ja! Ja!
Uwaga, zdejmiemy sobie na początek ręczkę.
Ja umiem tą piłą używać. Ja też umiem.
Dobra. Zapraszam jednego z jednej strony, drugiego z drugiej.
Ja! Ja!
Będziemy się zmieniać, ok?
Dobra. Ja.
Dobra, uwaga, poczekajcie, postawimy tak.
Mira, ty będziesz ze mną, ty będziesz ze mną.
Mira, zapraszam z tej strony. Eee, szybkie pytanie. Stosujemy taką piłę.
Tak!
Uwaga, to proszę się odsunąć. I uwaga, raz jeden, raz drugi. Dobra, dobra, piłować. Świetnie, aż, aż wióry lecą. Dobra, stop, zmieniamy piłę. Uwaga.
Ciekawe jaką.
Gdzieś tu miałem jeszcze jedną piłę, ale nie wiem gdzie. No trudno, będzie bez piły. Czy e, tylko ludzie wykorzystują e, piły i takie budowanie?
Nie! Nie!
Chodź Mira, siadaj z nami.
Można też rękami.
Czy są jakieś zwierzęta, które, e, które piłują?
Bobry! Bobry! Bobry!
Pił, ale piłują, piłą.
Bobry!
Ale co bobry robią?
Gryzą. Gryzą drewno i no i wtedy wychodzi takie coś.
Jak się da gryźć, gryźć drewno? Da się zębami gryźć drewno?
Tak, ale...
Próbuj.
Bo, bo, ja.
Albo
Ale bobry mają duże zęby.
<laughs> E, bobry są tak cwane i wyszkolone, że potrafią gryźć drewno. Czy one zjadają to drewno?
Nie!
A
Robią na tak, swoje... Zjadają, zjadają.
co zjadają?
Korę.
No, może miękką korę, ale wiecie co? Bobry są takie cwane, że one myślą, a one tak, tamy też budują.
Że budują tamę. Tamę budują. No same.
Tamy budują, ale to zaraz wam opowiem. Przychodzą i patrzą na drzewo i myślą, ale bym zjadł te listki, które są na górze, one są najsmaczniejsze.
A wiem!
Czy wiecie, jak bóbr wygląda?
Ścina. Tak. Jest, ma taki długi ogon. Ogon taki, a tu ma takie kratki na ogonie.
Czy on jest, y, umie się wspinać po drzewach jak małpa?
Nie!
Czy ma długą szyję jak żyrafa, żeby sięgnąć i jeść liście?
Nie!
Ale bóbr jest cwany.
Mamy.
Wiecie, co on robi?
Ucina drzewo, drzewo spada i wtedy liście są na dole i może sobie zjeść.
To było bardzo cwane. Ale już jak zetnie to drzewo, drzewo leży, to bóbr sobie myśli, coś bym z tym zrobił, tyle się napracowałem, więc tnie je na takie małe kawałki i buduje tamę.
Tama. I buduje tamę.
A tama, żeby była mocniejsza, to zobaczcie, robi właśnie takie nacięcia we wszystkich tych kawałkach i kawałek do kawałka pasuje w taki sam sposób, jak cieśla buduje dom.
No, jest fajne.
I to jest budowa zrębowa. I wiele takich domów właśnie na wsiach jeszcze stoi, bo zostały zbudowane zrębowo.
A możemy jeszcze to trochę przesiłować?
A jasne, że będziecie mogli. Zobaczcie, tu jest zrobiony taki zamek, który się nazywa e, Ogon Jaskółki. Michał, Mar, Mir, Mar, Mirka, chodź do nas.
Ogon bobra.
O, ogon bobra, trochę tak. Popatrzcie, żeby e, nie... O, pokażmy tam dzieciakom też innym, żeby nie wysuwało się drewno, proszę spróbujcie, jak to cwanie cieśla e, ustawił. Uwaga. O, właśnie w taki sposób. Popatrzcie, zobaczcie, pasuje idealnie. I teraz belka nam się nie wysunie. Chodźcie, zapraszam was dalej.
Mhm.
Czy wy chcecie jeszcze popiłować?
Tak! Ja! Ja!
Dobra, wstawać po kolei. Kto nie piłował jeszcze?
Ja! Ja! Ja!
Mira, zapraszam z Mikołajem. Wy już piłowaliście.
Mira, ja będę ci pomagać.
Mira sobie może spróbować. Leon, zapraszam na tą stronę, bo zasłaniasz wszystkim akcję piłowania. Poczekaj chwilę, stań z boku. Uwaga, trzy, cztery, akcja! O!
Wow!
Aż się wysunął klin. Czekajcie, z drugiej strony będziemy piłować, z tej, gdzie jest pełna. Gotowi?
Akcja!
Uwaga, akcja. Powoli, powoli. Leon, przesuń się. O tak. I uwaga. Uwaga na rączkę.
Widzicie, dzieciakom niewiele do szczęścia trzeba, mogliby piłować tak cały dzień. A tego typu zajęcia prowadziliśmy na GUL-u, czyli Gorajeckim Uniwersytecie e, Ludowym. Dobra, dzieciaki.
Teraz my chcemy!
Okej, okay, popiłujemy po tym, jak skończymy opowiadać dzieciakom. Siadajcie proszę na naszą ławeczkę, Leonie.
No! Tu Mikołaj.
Będziemy dalej piłować. E, moi drodzy, co to jest?
Buty! E, to, to jest żelazko! Żelazko! Żelazko!
Jak działa żelazko?
Nagrzewa się, podłącza się, nagrzewa się i wtedy prasujesz.
Tak, podłącza się tym kabelkiem, nagrzewa się i można prasować.
A daj zobaczyć. Mogę?
Mi, uwaga, uwaga. No dobra, ale czy, mógł, czy były żelazka takie, których nie podłącza się do prądu?
A ty? A ty? Były na węgiel.
Tak? Świetnie.
Wkładało się węgiel.
Uwaga.
To są to.
Mamy tu tego przykład. Potrzebuję pomocnika.
Ja! Ja!
Uwaga, stańcie z boku, z boku, z boku, z boku.
Ja! Ja bym chciał.
Leon pomoże siadać na ławeczkę, proszę moi drodzy. Uwaga, Leon trzyma. Mikołaj, ja wyjmę sobie z buta. Gdzieś miałem w bucie.
Zapałki.
Gdzieś miałem zapałki w bucie. Ale, ale numer.
Drugi.
O, aż tu głęboko mi wpadły. Uwaga, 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 uwaga. Są. Mam specjalne kozackie zapałki. Mikołaju, odpalaj. Leon, stosujemy do odpalenia korę brzozy. Bardzo fajna rzecz. Uwaga, Mikołaj, odpalaj.
Miśka.
Leon, trzymaj. O, zapałka pękła. E, korę brzozy przesuszoną e, łatwo jest stosować jako rozpałkę, bo zobaczcie, jak łatwo i szybko się pali. Jak byście chcieli kiedyś ognisko rozpalić, to właśnie e, dzięki korze e, brzozowej można to bardzo szybko zrobić.
Się pali. Ale może się
E, my zamiast węgla, żeby szybko Wam pokazać technikę, e, robimy to z korą, więc zamykamy i żelazko, żeby rozgrzać, kiedyś mama musiała być bardzo silna.
wkładać.
Teraz Michała potrzebuje, Mira siądź sobie z boku. Żeby żelazko rozgrzać, tu były takie dziurki i trzeba było nim machać. O, w taki sposób.
Dobra, ja już sam da radę.
W ten sposób dochodził tlen. Super.
Iskierki!
Żelazko się rozgrzewało. Chodź Mira, zapraszam tutaj. Proszę tutaj sobie stanąć. I uwaga, i możemy, uwaga, machamy.
Dzięki temu dochodził tlen i żelazko szybciej się rozgrzewało. Były też żelazka, które otwierało się tutaj i wkładało się tam rozgrzaną w piecu duszę.
Same duszę.
Dusza to taki kawałek metalu, który najpierw rozgrzany, ale to patrzcie, jak fajnie wygląda.
No.
Super, nie?
Super. Możemy otworzyć?
Zaraz, siadamy, dzieciaki.
A będzie, możemy teraz wypiłować?
Kto ma zapałki? Kto ma zapałki?
Ja. Ja. Ja.
Mikołaj, odpalaj następną rzecz.
Ja chcę. Ja nie chcę nigdy. A mogę trzymać?
Dobrze.
Dmuchnąć.
Dobra, będziemy, stańcie tu Mira z boku, żeby wszyscy, bo zasłaniacie tam dzieciakom i nie widzą, co opowiadamy.
Ja chcę dmuchnąć. Ja chcę dmuchnąć. Ja chcę dmuchnąć. Ej, ja.
Dobra, nie dmuchamy na razie. Ta świeca nazywa się gromnicą. Od gromów. Stawiano ją w czasie burzy zapaloną w oknie, żeby nie, żeby ochronić dom przed uderzeniem pioruna.
No.
Gdy ktoś zmarł, też palono gromnicę. Ale i wieczorem świeczce używane było, gdy nie było światła. Więc nie siedziało się długo przy zapalonych lampach, bo świeca nie dawała ani dużo oświetlenia, a i nie dało się przy niej długo wysiedzieć. Były też dość niebezpieczne, bo gdy świeca się przewróciła, co mogła zrobić?
Podpalić.
Podpalić. A domy z czego były budowane?
Z drewna.
A czym były pokryte dachy?
Z sianem. Siana.
Nazywało to się strzechą. I taka strzecha bardzo szybko się mogła podpalić.
Się podpalić.
Więc w pewnym czasie, Mikołaju, podaj mi tamtą lampę, która sobie...
Ja wiem. Ale to się da podpalić.
Tak. Pan Łukasiewicz z Podkarpacia człowiek wymyślił, że lampy mogą być chronione takim szkiełkiem. Tu w środku zamiast świeczki będzie knot, a wewnątrz e, będzie łatwopalny na nafta, która będzie nasączała, e, nasączała knot, ale zarazem spowalniała jego palenie, bo to ona będzie się spalać, a nie sam knot.
Mogę otworzyć?
I dzięki temu, popatrzcie, było więcej światła, bo można było, tutaj było takie pokrętełko, potrzymaj gromnicę, było pokrętełko, którym można było sterować. Obok była tutaj, tu był zbiornik i można było do, dolewać nafty, a płomień, yy, popatrzcie, naciśniesz tutaj, Leonie, o tu, podnosiło się to szkiełko i można było zapalić.
Można otworzyć. Jak? Zgasić.
I to były lampy używane jeszcze nie sto siedemdziesiąt lat temu w domach. Z taką lampą można było też iść na spacer, bo, bo co się stanie, jak, jakbyśmy wyszli na dwór ze świeczką?
Chodzić. Albo, albo na przygody. To by zgasło.
Co by wiatr zrobił? Dmuchnijmy wszyscy.
Zgasło.
Trzy, cztery. Widzicie? A jakby była w takim zamknięciu, dalibyśmy radę zdmuchnąć?
Nie.
Czy damy radę zdmuchnąć w środku żelazko?
Tak. Tak.
Widzicie, jak dajemy ognia, tlenu więcej, to tylko się rozdmuchuje. Dobra, zapraszam moich pomocników na ławeczkę. Dziękuję.
Pan. A możemy to zgasić.
Proszę siadać.
Możemy piłować.
Proszę siadać, siadać, siadać. E, Michale, przyniosłeś gdzieś mój cep.
C.
Tak, proszę podać.
Tak. C. To tata. C do bicia. No, on jest taki fajny do bicia, to...
Dobra, do, do, mówią wam czasem, że matematyka jest prosta jak budowa cepa.
Wow.
Czy nauczyciele W P wam czasem powiedzą, ale przecież to było tak proste jak budowa cepa.
No, tak. Tak. Tak.
Mira, leć do domku, dobrze? Okej, leć do domku. Proste jak budowa cepa, a wcale budowa cepa nie jest taka prosta.
No, prosto.
Cep zbudowany jest z kilku części. Ta nazywa się dzierżak. Jak się nazywa?
Dzierżak.
Ta nazywa się bijak.
Bijak.
A łączy to wszystko, nie wiem czy wiecie,
Wiem, ja wiem, bo y, wiesza się i bije, żeby y, ten y, kurz wylatywał.
no może nie kurz, zaraz wam opowiem, do czego to służy, a może zagadka. Napiszcie w komentarzach, jeśli wiecie, jak nazywa się łącznik między bijakiem a e, dzierżakiem. Do czego służyła, e, do czego służył cep?
E,
Skąd, moi drodzy, bierzecie chleb?
z mąki, a też do wody, do wody.
Ale nie, teraz, w tej chwili, skąd się bierze y, chleb?
Z, mą z mąki się robi.
Z mąki się robi.
No dobrze, ale zwykle kupujemy go w sklepie, tak?
W sklepie.
Kiedyś robiło go się w domu.
Ręcznie.
Że, że, że bił, wkładało się siano do wody i wtedy się biło tym.
Cepem.
Blisko jesteście, coraz bliżej.
Wiem!
Były żniwa. Co teraz wyjeżdża na pola nasz sołtys, pa, nasz, nasz so, tak, traktor.
Traktor!
A, a nasz sąsiad czym jeździ i zbiera zboże? Taka maszyna wielka.
Trzy.
No, to jak przyczepa.
Kombajn.
Kombajn!
Kombajn.
Leon Piątka. Kombajn. Kiedyś nie było kombajnów i ludzie wiecie czym robili?
O takimi krzywymi o tymi i
E,
Tak, takie krzywe nazywa się sierp.
tak ociachami. No. Pierwsze.
E, sierpem ścinało się całe kłosy i przynosiło się do takiej stodoły jak ta. Rozkładało je się na klepisku i brało się silnych chłopaków takich jak Mikołaj, Michał, Leon i żeby wyjąć ziarna z kłosów, trzeba było taką pałką, czyli cepem, walić i biło się tak.
I bum cepem. Bum cepem. To cepą.
Cały dzień, dwa, trzy, cztery chłopaki od chałupy do chałupy chodzili i rozbijali to, to kłosy i z nich wypadały ziarenka.
Ziarenka się zbierało, przesiewało przez taki młynek i widzieliście ziarna, które czasem mamy.
Tak.
Z nich robi się mąkę. Tylko wiecie, jak się robi mąkę?
Mąkę kostną.
Nie. Mąkę się wrzucało do takich specjalnych żaren. Mamy takie, stoją pod Sobotami. To jest taki kamień, którym trzeba było kręcić i ten kamień powodował, że gniotły się ziarenka.
A no, no, no.
Z nich robiła się taka papka. Tą papkę jeszcze trzeba było przesiać na sicie, brud i te resztki zostawały, a mąka spadała na dół. I robiło się z niej po dodaniu wody, drożdży, ale najpierw trzeba było ją ugnieść w takich, popatrzcie, nieckach.
Mąkę.
Przynieś ją, Michale.
No. O, jaka ciężka.
Dobra, postawimy ją, postawmy ją tutaj i pokażemy, jak wygląda niecka.
Ja chcę, ja, ja. Ja.
O, Mikołaj ma większą. Popatrzcie, można było w takiej niecce zagnieść ciasto. Kto będzie udawał, że tu mamy ciasto?
Ja!
Róbcie.
Ja!
O, widzicie, wygodnie, ona się nie rozlewała, nalewano tutaj. Mikołaj ma większą nieckę, przynieś ją na górę. Postaw ją tutaj. Wiecie, co można było też zrobić w takiej niecce?
Kąpać się!
Dokładnie! Chodź, Mikołaju.
I dawać ten, i dawać świniom wodę.
No, raczej nie. Świnie miały swoje własne e, poidła. Mikołaj, chodź, odsłoń tam e, dzieciakom, które oglądają nieckę. E, czy w takiej moglibyśmy pole na przykład wykąpać?
Tak, tak.
Zmieściłaby się? Albo e, jak się nazywa wasza nowa siostra, która się urodziła?
Miran.
A ta najmłodsza?
A po? Pola.
No, Pola. I teraz jeszcze młodsza?
Tak. Aniela! Aniela!
Aniela! Aniela spokojnie mogłaby tu pływać.
Wysp. No.
Ona jest taka malutka i mogłaby pływać.
No, dla niej to było dużo wody.
Żeby mogła pływać, trzeba by zrobić to, co Mikołaj. Czyli nie było kiedyś kranu, a po wodę trzeba było pójść do, do rzeki.
No. No. Mogę ja mu zawiesić?
Oczywiście, uwaga, zawieszamy na czymś. Mikołaj, tylko musimy pokazać, musisz stanąć z tamtej strony, przejedź sobie.
Z tamtej strony jezioro.
Mikołaj, tak jest. Mikołaj w tej chwili niesie wiaderka na czymś, co się nazywało koromysłami. I żeby nie nieść w rękach dwóch ciężkich wiader, nakładało się coś takiego na plecy, na hakach podwieszało się wiadra i można przynieść było ze źródełka, które było daleko.
Mogę ja? Ja bym chciał.
Zwykle chłopcy w wieku Mikołaja zajmowali się noszeniem wody.
Ty.
Chcecie, chłopaki, spróbować i wy?
Tak, ja chcę.
Daj, Mikołaj. Pamiętacie, jak to się nazywa? Koro...
No.
Koromysło.
Ej, wujek na tym nosił buty.
No, no, nosi wodowie, nosili, bo to też y, można naz- nazywać inaczej w zależności od regionu. To słowo akurat koromysło jest pochodzenia ukraińskiego, ale przyjęło się e, w naszym regionie. I e, koromysła służyły właśnie do przynoszenia wody, czy do picia, czy dla krów, e, czy do mycia się, bo nie było e, kranów, które można było, e, które można było odkręcić.
Zobacz, ciężkie. Ja bym chciał się tam umyć. Ale wiem,
E, moi drodzy, a co było z praniem?
może by to było bo e, takim metalowym.
Dobrze, okej. O! Mikołaj, Michał ma pralkę.
Fajne!
Zapraszam panowie.
Ja, ja wiem, jak to się robi! Ja wiem, jak to się robi!
Dobra. Proszę, siadamy tutaj z przodu.
Dobra, ale proszę.
Proszę siadać. Przychodzicie nad rzekę i e, ja przychodzę z moją walizką. O, mam drewnianą walizę taką. W nią mi żona elegancko zapakowała koszulę, o, taką wyszywankę, jakich tu się chadzało, książeczkę do nabożeństwa, e, spodnie, eleganckie waciaki, jakby mi się zimno zrobiło, zobaczcie, jakie grube, specjalne zimowe. E, I elegancki szu-, że, to, szczyt mody, e, kubraczek, e, jakąś, jakaś taka marynarka. Teraz jak się kiedyś prało?
Ja, ja, ja chcę!
Szło się, Mikołaj, Mikołaj będzie prał czymś jeszcze innym.
Możemy my dwaj?
To, moi drodzy, to nie jest wcale trzepaczka albo rakietka do ping-ponga.
Trzepaczka! To jest trzepaczka do ubrania.
To nazywa się kijanką.
Trzepaczka.
Czy wy widzieliście kiedyś żaby kijanki?
Tak, ja nawet złapałem.
I jak ona wygląda?
Czarna jest i ma taki ogonek.
I ma taki ogonek.
Czy to wygląda trochę jak to?
Tak, ale kijanka jest, ma takie kółeczko.
Takie kółko.
No tak, ale kijanki służyły do prania.
Jest kółeczkiem.
Prania dwóch rzeczy. Wiecie czego?
Ubrań.
Tak i...
Spodenek.
No nie.
Ziół.
Były używane do prania ubrań i prania dzieci! Jak się złapało takiego niegrzecznego, to mu się robiło tak. A masz, a masz, a masz! <laughs>
Czemu akurat ja?
Tak akurat wyszło. Mikołaj będzie prał kijanką, bo chłopaki używają już bardziej współczesnych technologii prackich, czyli tary.
Ja też.
Tarą, tarło się w wodzie, a Mikołaj idzie nad rzekę i będzie e, tłukł w wodzie, bo to w wodzie bardzo brudne.
Ja bym chciał. Ja też chcę.
Ty, ty na tarze możesz prać, gościu. Ty na tarze prać możesz moją koszulę.
Dokładnie w ten sposób cały wie- i dlatego mamy kiedyś były takie super silne i tatusiowie. Jak chcieli sobie coś uprać, to Mikołaj trzeba było tak zdrowo naparzać, wiesz?
Daj, ja nie umiem naparzyć.
<laughs> Zamieńcie się. E, tak, Michał, będziesz czym prał? Jak się nazywa?
Pijanką.
Kijanką. Mikołaj czym?
Pralką.
Pralka nazywa się tarą. Tara. I tak na pracach domowych w Chutorze Gorajec zostawiamy dzieci.
Zamienimy się.
Mam nadzieję, że taka lekcja historii im zapadnie do głowy.
Tak.
A wy jak chcecie kiedyś pokazać dzieciakom, jak wygląda życie na dawnej wsi, przyjeżdżajcie do Gorajca, zerkajcie na Gorajecki Uniwersytet Ludowy. Niech oni piorą. A co? Idę po więcej ciuchów. Zaraz wracam.
Tylko żeby były brudne, bo to są